Razy panu zadawałem w ostatnich latach, czy w tej sytuacji, także w kontekście historii budżetowych i w kontekście niektórych innych rzeczy, które się ostatnio w Polsce dzieją, czy w Europie Zachodniej patrzył na nas na jakiegoś przedziwnego raroga wschodnioeuropejskiego, tępego ucznia w oślej ławce, czy jakie jest to spojrzenie na Polskę?
No, coraz większe zniecierpliwienie, łącznie z takimi poglądami w kuluarach, że te całe rozszerzenie było nam niezbyt potrzebne. Patrzy się z pewnym zdumieniem, tak jak ja na tą akcję, która była wymierzona przeciw naszemu rodakowi, czyli Donaldowi Tuskowi, bo w tym jest tyle awanturnictwa, tyle nieracjonalności, że to może zdumiewać, patrząc od strony skutków, bo ja widzę same negatywne skutki. Polska tak wstaje z kolan, jakby szukała guza i nabija sobie guza. Jesteśmy na najlepszej drodze poprzez te nawet groźby weta, żeby nabić sobie kolejnego guza i znowu cierpieć, że szykanuje nas ta wredna Europa. Powtarzam, to jest deklaracja wojny z milionami beneficjentów funduszy w Polsce i w każdym zakątku Europy, a nie z administracją z Brukseli.
Czyli my jako obywatele powinniśmy bronić Polski w Europie, zanim zrodzi się nieformalny, perwersyjny poniekąd sojusz czy kompromis między władzą w Polsce, która nie lubi Polski w Europie, i Zachodem, który przestanie lubić Polskę w Europie.
No, na szczęście jest tak, że rzeczywiście nie ma sposobu pozbycia się jakiegokolwiek kraju. Można go pozbawić głosu, ale to jest taki bezzębny artykuł 7 traktatów. Natomiast tak jak to stało się w przypadku Wielkiej Brytanii, rzeczywiście sam kraj musi uruchomić procedurę wyprowadzania się z Unii Europejskiej, a Polska zdaje się w tej chwili, tak jak i Wielka Brytania, gdzie źle poinformowani ludzie głosowali za Brexitem, Polska staje się samowystarczalna w szkodzeniu samej sobie. Dotąd to było zwykle dzieło zaborców, okupantów, a teraz wystarczy Kaczyński, jesteśmy zakładnikami Kaczyńskiego i jego nierozumienia dzisiejszego świata.
Bardzo serdecznie panu dziękuję za rozmowę. Wspomniał pan o Brexicie, ten nieszczęsny polityczny Rasputin, który przekonywał intensywnie przez długi czas Anglików do Brexitu. Zrobiono ładne zdjęcie, jak opuszcza Whitehall, czyli siedzibę brytyjskiego rządu z kartonami. Już go pożegnali, ale skutki dla Brytyjczyków i dla Brytanii pozostaną na długie dziesięciolecia. Podobnie byłoby z Polską, choć Kaczyński jest politycznie kimś nieporównanie bardziej znaczącym niż Dominic Cummings, ale nie aż tak bardzo znaczącym, żebyśmy my, nasze dzieci i wnuki płacili za niego i za tę politykę olbrzymie rachunki.